Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie. Na wstępie chciałem Was przeprosić, że nie było materiałów, no ale jak wiecie, po szpitalu bardzo źle się czułem, babrało się, nie mogłem dojść do zdrowia. Okazało się, że jakieś bakterie mi, kurcz, tam sprzedali. Normalnie sił nie było, telefonu nie było, bo jak wiecie, na Meganie zabrany z M cztery K rozbił się i tak doleciał. I ciężko było powyciągać materiały z niego, no bo nie chciał się łączyć ani z kompem, ani z niczym. Ale dobra, telefon mamy naprawiony, ja już się czuję dobrze, możemy wracać. Więc robimy materiał, wracamy, tak? Czyli jak się nie nabić w butelkę, w tym temacie zrobimy tak. Kupiłem dla Was specjalnie to. Bo wielu z Was potrafi coś robić, potrafi sobie naprawiać i kupujecie sobie uszkodzone auta. Zazwyczaj chcecie jechać gdzieś daleko, żeby sobie przywieźć. Na zdjęciach wygląda ładnie, wszystko jest ok. Nie, kupię sobie, zrobię, będę jeździł. Fajnie, ja tak robiłem całe życie, nie? No bo w najgorszym wypadku wychodziło tak, że sobie naprawiłem, zrobiłem cały serwis od A do Z i miałem super sprawne auto w cenie, jakbym po prostu pojechał i kupił gotowe od kogoś, nie? Czyli nie musząc wkładać. Tak czy tak. Chcę Wam przedstawić, jak to było. Czyli auto kupione z ogłoszenia. Poczekajcie, mój ryj niepotrzebny. Tak, kupione z ogłoszenia. Królowa Lawet. Z ogłoszeń wygląda bardzo ładnie, czysto, zadbany, ładne zdjęcia. Dzwonimy, pytamy się. No bo zazwyczaj jak chcemy kupić auto, powiedzmy takie o, jakieś sobie tam uszkodzone, nie? No to chcemy, żeby ono było dobre, sprawne. Tak, w tym przypadku jeden pięć D C I. Jak to się otwierało? Dobra. Kliknięty motor. No to dobra. Czyli zrobię sobie motor i będę jeździł, skoro jest fajne, ładne, zdjęcia zrobione. No bo faktycznie, no, w środku wygląda bardzo ładnie, dwieście czterdzieści tysięcy przejechane. Czekajcie, wsiądźmy sobie na szybko do środka, tam oblećmy. O, nieźle, gałeczka fajna, kierka fajna, tu wszystko ładnie. O, patrzcie, dopiero teraz się skopnąłem. <laughs> dwieście sześćdziesiąt jeden tysięcy przebiegu, a nie dwieście czterdzieści. <laughs> Tak. Trafiłem na kozaka cwaniaka, takiego handlarzynę właśnie typowego, który, o Jezu, ja nie wiedziałem, on mi powiedział, że auto zadbane, turbina była regenerowana, cały czas dbane, robione na bieżąco i tak dalej i tak dalej.
Oczywiście wiedziałem, z czym to się je, jak to będzie wszystko wyglądało. Więc zadałem parę podstawowych pytań. Czy jest normalnie ładne, prawdziwe auto, takie zwykłe, tylko motor się rozleciał? I czy warto to naprawiać? Oczywiście powiedział, że tak. No i dobra, czyli nie zgnite, motor tylko klęknął, jeden pięć D C I się rozleciał. No, no to pierwsze co, przyjechałem na miejsce, jak widzicie, oliwa była niby wymieniana. No i powiedzcie mi, nie wiem czy zobaczycie, jak to turbo miało być regenerowane, jak tutaj nikt nigdy tego nie odkręcał. <laughs> Rozumiecie? No to już pierwsza mina. <clears throat> No i oczywiście co usłyszałem? No, że on nie sprawdzał, bo to tanie auta, bo to taki handlarzyna gdzieś wyrwał i później chce sprzedać dalej. Gość mu powiedział, że regenerowano, on uwierzył. Ja mówię, no dobrze, no okej, w porządku, no ale powiedziałeś mi, że jest całe ładne. No tak, no bo to wiesz, to stare auto, to nie ma co patrzeć. Ja mówię, no tak, no nie ma patrzeć, nie ma co patrzeć. Oczywiście takiego jak są tu, nie wiem czy widzicie, ryski na zderzaku gdzieś otarcia, nie? No ale podchodzę, mówię, stary, ale to, to, to tego nie widziałeś? Ślepy jesteś? Popatrzcie, załamany róg, nie? Mówię, patrz, tam kołka brakuje. O, tu popatrzcie, kołek jest oryginalny. A, tu już liście poleciały, nie? Tam kołka nie ma. Tu jakiś wybryk. Mówię, tu kołka nie ma. Mówię, to co? Mówię, pacjentę było z przodu gdzieś coś lekko, może nie lekko. No dobra, nieważne. Niech se było, no auto stare, oczywiście. No ale jak? I podchodzę mu tu. Mówię, a tu co? Mówię, dopar, zderzak załamany. Mówię, nie dość, że było wcześniej robione, to jeszcze gdzieś doparte. Lecę z nim dalej, nie? Mówię, stary, tego nie widzisz? Tego nie widziałeś? I jadę mu z koksem, nie? <laughs> Mówię, a tego całego tu? Mówię, że tu cały bok jest przetarty. Przewalony. A jeszcze słuchajcie, na zdjęciu <clears throat> widziałem to. I to normalnie było widać. I pytam się go, mówię, a ten narożnik z tyłu, co tam się stało, nie? Mówię, co to było, jak to było? Nie, nie ma nic, wszystko dobrze, to tak na zdjęciu, może gdzieś tam lekkie otarcie. No to macie lekkie otarcie z kitem. <laughs> No, <clears throat> tak robią. Tak robią. Poza tym, o, to jest normalny mat, widzicie? Na tej klapie. To jest po prostu od mycia, bo jest, są cienko malowane te samochody i No i z czasem to tak jest, to tego się nie czepiajmy, nie? No i zaczyna się dyskusja. Mówię, co ty za gościu wyobrażasz? Mówię, okej, miało być całe, ładne, nie? Mówię, ja przyjechałem, a tego nie widziałeś, nie? Widzicie to? A to tak, zapraweczka, no to, to akurat nie ma co się czepiać, nie? No i gość twardo się bajerę, że on nie wiedział, nie, stare auto, tak, no jak, dobra, no ładne, to on uwierzył, mówię, to jakie to serwisowane było, mówię, to, to takie coś to na recykling idzie. Bo jak ja mam to zrobić? Po co ja mam pakować motor, pakować wszystko i później okazać się, że uruchamiam trupa. No był nie do zdarcia, nie? Aż w końcu mówię do niego, słuchaj stary, jest dwudziesta pierwsza, jesteśmy na ciemnym parkingu. Kurwa, jak zaraz obrócę się i zaświecę w nią światłami, to mi oddasz ją za pięćset złotych. No i go jest miękny. Także kupiłem ją dobrze, ale tylko dlatego, że jestem cwaniakiem. I wiecie co dobiło? Bo już dostałem pianę na pysku. Normalnie kurde na niego nawrzeszczałem, nie? No bo zaczyna, że on kupił, że to i wpierać moją winę, nie? Ja mówię, ty... I zaczynam jechać i patrzcie na to. Mówię, dobra, mówię, wiesz co? No i wiązanka z przerywnikami. I mówię, to oddawaj mi. Pięć pak za lawetę. Mówię, plus paliwo. Mówię, dobra, plus koszty, dawaj klocka. Jak nie to. Psiarnia, sprawa, celowe wyłudzenie. Pocisłem głowę jak złoto. Mówię, bo piana na pysku, nie? Bo faktycznie chciałem uczciwie kupić, nie negocjowałem. <clears throat> Przez telefon się zapytałem ile, co i jak. Nie, w ogóle nie chciałem żadnych lewych robić interesów. Chciałem dla was po prostu kupić auto starsze, żeby je tak po prostu później naprawić silnik, przeserwisować, żebyście wiedzieli, jak to wygląda, nie? I dostałem pianę na pysku, bo w ogóle nie zachowywałem się jak gówno zjadł. Wypytałem się, czy całe ładne, jak tam opony, czy w miarę, nie, gdzieś tam ryski, okej, dobra, motor się rozpadł, w środku czysta, ładna, dwie karty są spoko, mówię, jadę z daleka, no bo z Wrocławia tam to ona była, za Katowicami z czterdzieści kilometrów. Mówię, to szkoda mi jeździć, oglądać i patrzeć, więc dogadajmy się uczciwie, nie? No, no myślał, że frajera trafił.
Poza tym jeszcze chciałem jechać osiołkiem i na sztywnym holu ją przyciągnąć, nie? I pytam się, czy to tylko porozkręcane troszkę? Nie? Tak, e, tak tylko do diagnozy, że panewka motor stoi, czy ten? No, czekaj, czy tą klapę otwiera. <laughs> Mówię, czy porozbebeszane już jest z jakiegoś warsztatu? Nie, nie, tylko tyle co do, do diagnozy, wszystko jest ok, nie? Czekajcie, jak to się... Nie chce się otworzyć. Hmm. To już bateria słaba, nie? Patrzcie. Otwieram bagażnik, nie? <laughs> Tam pół. I znowu go jadę. Mówię, no i co? Ja bym przyjechał busem, chciał to na holu zabrać i co by wyrwało mi koło? Nie, skręcony jest na śrubkę. Ja mówię, no na taką kurwa drewnianą. I ja tak holowałem, mówię, ale ja nie będę. dziesięć piętnaście kilometrów mogę, ale nie prawie trzysta. No mówię wam. Czad P G R-u. No ale dzięki temu mamy lagunę. A więc moi drodzy, wiecie już, jak to się kończy z ludźmi, nie? Ciężko jest kupić takie auto i powiem wam z własnego doświadczenia. Nie ma sensu jeździć bardzo dużo kilometrów, bo te auta wcale inne nie są. Czy wy pojedziecie pięćdziesiąt, sto, czy pojedziecie trzysta, to będzie takie samo ładne albo taki sam rupieć. Nie ma na to żadnej reguły, dlatego ja jeżdżę tylko do stu kilometrów po samochód, bo w razie czego to się zawijam napięcie i spieprzam, nie? A tutaj miałem, powiem wam uczciwie, taki dylemat, czy tego nie zostawić i, i w nocie i nie poszukać innego auta. No ale, że jednak jak zajrzę komuś głęboko w oczy, to jeszcze się trochę wystraszają, więc dużo wytargowałem, a zależało mi materi- na materiale dla was, więc je wziąłem. Jeśli chodzi o całą lagunę, to co jej dolega, to zrobimy później, tak? Na razie zrobimy sobie też naprawę, wymianę motoru. No bo jak już jest, to zrobimy w jednym odcinku od A do Z. Czyli wstępną historię wiecie, wiecie jak to wygląda kupowanie, no to teraz zajmijmy się motorem. Wymienimy motor, porozkręcamy, zobaczymy jak to tam jest. Jedno co wam od razu powiem, to ma nowe chyba wahacze, łączniki stabilizatora. Zawieszeniowo była porobiona, ale co jest, to się dowiemy jak ją uruchomimy. I to jest właśnie ból, że kupujemy kota w worku, uruchamiamy auto i dopiero się dowiadujemy co jest. A więc co? Na podorędziu mamy Trójeczkę. Tak. jeden pięć D C I. sto dziesięć koni. <clears throat> Motor klęknął. Stoi. E, miska była ściągana, tam półośka widzicie jest wyjęta od spodu. No to tu ja się dalej nie będę bawił. No bo jednak dwieście sześćdziesiąt tysięcy dla jeden pięć w takiej ciężkiej budzie to jest dużo. Motor drugi trzeba zapakować, one teraz kosztują pięć złotych. Więc co? Nie ma powodów do zmartwień. Więc teraz co? Będziemy robić takie tylko przebitki z rozbierania, jak coś ciekawego zobaczę. No bo nie jak wyciągnąć motor. No słuchajcie, powinien wyjść tędy normalnie do góry, bez jakichś kombinacji na ziemi. No bo mały jest, laguna ma szeroko. Zobaczymy, jak się da, to się da. Jak się nie da, to się nie da. No to wtedy wyjmiemy go ze skrzyni do góry, rozpołowimy. No zobaczymy. No na razie musimy rozebrać to wszystko ze sprzętu. Turbinę sobie wyciągniemy, skoro jest oryginalna, to zobaczymy, jak jest po tych dwustu sześćdziesięciu tysiącach. No ale widać tu po tonach oleju. Więc wydaje mi się, jak on powiedział, że przycisnęli jej sto sześćdziesiąt na autostradzie i nagle się zatarł, czyli podejrzewam, że plunęła olejem, zaczęła spalać olej, no a ktoś nie widział chmury dymy, dymu z tyłu i jechał, dopóki się olej nie skończył. No, sucho jest. No a może spuścili, jak ściągali miskę, a może nie ściągali miski, od razu wiedzieli, że stoi, to co. Ponoć rozrząd był wymieniany na nowy. Zobaczymy. Więc dobra, co? Zabieram się i uryweczki, uryweczki, uryweczki uruchomimy. No i później ją umyjemy, przejedziemy się, zobaczycie te wszystkie ryski, ryski dokładnie po myjce, jak to wszystko wygląda i co to sobą reprezentuje. No to do zobaczenia za chwilę. No to informacyjnie Ech, widzimy nakute przewody od świec żarowych, czyli jakieś problemiki były. Poduszka urwana, tak, czyli już <clears throat> jakieś dodatkowe koszty mamy. Na chwilę obecną nic więcej nie widzę, ale dopiero spaliłem fajeczkę. No i jak widzimy, zbliżamy się ku końcowi. Tu nam wisi tylko już na łapie. Wszystko mamy odsłonięte, rozrusznik wyjechał. Słuchajcie, i mam przyczynę zatarcia motora. A, bo mam, yy, nie pokazywałem, nie ściągałem miski. Ale jak udało mi się otworzyć bagażnik, to gdzieś tutaj to leży. Gdzieś tutaj to leży, gdzieś tutaj to leży. O, widzicie, jakie ładnie. <laughs> No, a, obróciło panewkę. O, dobrze.
Więc wróćmy do tematu. Gość nie wiedział, że mu się kończy olej, nie zapalił mu się olej. A dlaczego? Zobaczcie. A dlatego. Dwupinowa, jeden pin. No. Także no niestety nie zaświeciło mu oleju, braku oleju, no bo kabel był urwany. A w samochodach jest tak, że kontrolka zapala się dwojako, tak? Albo jeżeli czujnik poda masę, to wtedy się zapala, nie? Czyli jak nie ma ciśnienia oleju, to on włącza, nie? Albo zabiera masę, nie? <laughs> I teraz jeżeli jest dobrze, jak nie ma masy, no to nie zaświeci się, nie? I widocznie tutaj tak jest, że przełącznik po odcięciu wtyczki nie zapali się. I tyle. Rozumiecie? Czyli jeżeli jest takie coś, że ma podać masę i się zapala, no to jak ściągniecie wtyczkę, to się nie będzie zapalał. A jak będzie odwrotnie, jak przerwie masę, tak? No to jak ściągniecie wtyczkę, to się zapali. No takie są różne rozwiązania. Więc wiemy, czemu padło. E, dobra, nie robiąc smutów, y, z rzeczy ciekawych. Mm, tra la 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 la. Turbo, turbo, burbo. E, słuchajcie, wygląda nieźle, nie ma luzów, ale to jak wyciągniemy motor, to sobie jeszcze tam dokładnie zobaczymy. Więc może być, że po prostu z racji przebiegu się zatarł. Dobra, bez smutów. Teraz kładę się na dół i zobaczę, co z dołu. No dobrze, moi drodzy. Musimy jednak podzielić materiał na dwie części, bo niestety śnieg nas złapał, jak to zwykle mnie. O. Odcineczek skończmy, moi drodzy, na temacie o, wyleciał ze skrzynią biegów. Tak, bo nie chciał tu wyjść blisko, niby mały był. Wyleciał ze skrzynką. O, co mamy takiego szybkiego ze stanem faktycznym? Moi drodzy, yy, będziemy cały przezbrajać, to zaczniemy drugi odcinek od tego. Yy, dwumasa. Rozbierzemy wszystko, no. Zobaczymy, co będzie. W każdym razie turbo jest yy, ok. Więc no, moi drodzy, jak to w życiu bywa i u mnie, Musimy poczekać, aż zajdą śniegi, więc no będę robił dalej wam kolejny materiał, więc niczym się nie przejmujcie. No na razie ee, no trzeba się przeorganizować i żebyście chociaż coś wiedzieli, co z tą laguną, co się dzieje, nie? Eee, czekajcie, żeby było ciekawiej, ile zapłaciłem, co jak, powiem wam na wstępie w drugim odcinku. Jak to wyglądało, przywiezienie, koszty wszystkie będziemy liczyć, tak? No chciałem wam dograć i na koniec tego materiału dać po prostu całą rozpiskę, nie? Z, z tymi poprawkami, co wyjdą w trakcie, w tym wszystkim. No ale no teraz, no co, zimno będzie, no to, to na dworze nie chce mi się robić. To jakoś przeorganizuję miejsce, jakieś coś i będziemy robić dalej materiał. No w każdym razie ona jest priorytetem i prawdopodobnie uda mi się ściągnąć materiał z testów klocków Quaro. Tak, bo to już rok się kręci materiał. Tak, jak one wyglądają, już ma zrobione, nie wiem, chyba około trzydziestu tysięcy kilometrów, więc w Focusie będzie kolejna zmiana, więc jak tylko zrobi się troszeczkę sucho, jakiejś takiej ładniejszej pogody, no to jadę zrobić ostre hamowanie, tak jak na początku odcinka tam będzie, i będziemy ściągać koła, wymieniać klocki, no to od razu sobie wszystko obejrzymy, będziemy mieli fajny materiał. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Były problemy z telefonem, ze wszystkim, to tak się poprzeciągało. Także co? Do zobaczenia. Trzymajcie się do następnego. Hej!